Czyli to był on. Cicho. Na pewno. Te same buty. Wczoraj nosił je jeden z członków loży. Nie wierzę. Tomas albo Giovanni. Jednak Tomas. Dobrze zgadliśmy. Nic już mnie nie zaskoczy. Tomas jest opiekunem pokoju. Udało się. Kochanie, tak? Nie dziwisz się, że Mija nie chciała się z nami spotkać? Wiesz, jakie są nastolatki. Moja córka zawsze pomaga przyjaciółkom w potrzebie. Nie wątpię. Ale obawiam się, że wymyśliła to, żebyśmy zostawili ją w spokoju. Dlaczego tak uważasz? Intuicja. Co? Jak się nazywał ten mężczyzna ze szkoły?

jestem magnifikiowa, ale. Ale może lo mejor. Nie jestem equivocada. Nie me hagas interkursu. To nie do zniesienia. Nie uwierzę, że ten transbestyta jest moją mamą. Zobaczymy. Złamał mi serce. To straszne. Jak mogłeś tak zranić matkę? Idźcie już. Powiem Rakele, że nie będzie wspólnego obiadu. Nic z tego. Daj nam szansę. Umiem udawać Hiszpankę. Powiedz coś z hiszpańskim akcentem. Gdzie mój synek? Dobrze? Wspaniale. Mamy dla ciebie piosenkę. Idźcie już. Ćwiczyliśmy całą noc.

To nie jest moja mama. Jest narzeczoną mamę. To znaczy taty. Już dobrze. Narzeczona ojca jest twoją mamą. Tak powinno być. Miło mi panienkę poznać. Hrabia Revila Hidido. A także Olivar de Padres, Desierto de los Leones i cała andaluzyjska reszta. Śliczna i ma takie długie rzęsy jak Liliany Tarzan. A jakie ma piękne zęby Piękna dziewczyna. Masz dobry gust. Po ojcu. Jest do mnie podobny, Ale włosy są po sąsiadce. Jesteś dla nas jak córka. Już cię kocham.

Ona też śpiewała. Tak, pochodzimy z Andaluzji. Tomas? Miał te to same buty, co jeden z członków loży. Czyli nie wyszedł z Lupitą. Nie myśl teraz o tym. Musimy się dowiedzieć, w co się wpakował Tomas. Nie ruszaj się stąd. Poszukam tej idiotki. Zapłaci mi za to. Stop! No. Gdzie się wybierasz taki wystrojony? Do kina. Chyba nie sam. Pewnie, że nie. Zabieram pewną ślicznotkę na horror. Gdzie znalazłeś dziewczynę, która lubi horrory? Przestań. Co się robi, kiedy dziewczyna się boi? Przytula się ją. Właśnie. Zrób zdjęcie. Zdjęcie. Ślicznie z pero con Dziękuję. idziemy. Chodźmy Kuchanie, witaj. Hola. się z niepodzianki? Oczywiście. Diego źle się czuje? Niestety. Naprawdę zakochał się w tej dziewczynie. Moje biedne dziecko. To takie trudne. Wiem. Nie chciał mnie słuchać. Próbowałam go rozruszać, i nic. Jestem ci naprawdę wdzięczna. Postąpiłaś bardzo szlachetnie. Wyjątkowa z ciebie dziewczyna. Bardzo go kochasz, prawda? Nie przesadzajmy. Gdzie on jest? jest? W magazynie, tam gdzie mamy próby. Dziękuję. Jesteś kochana. Trzymaj się. Proszę. Mamy tu nie ma. Nie. Przyjechałem po ciebie. Co się stało? Nic. Na pewno? Tak. Przykuj się. Spędzimy wspaniały dzień. Powiedziałeś kiedyś, że jesteś dla mnie za stary. I miałeś rację. Nie trać na mnie czasu. Szkoda. Chciałem Cię zabrać tam, gdzie mama nigdy by Cię nie zabrała. Może innym razem. Co to za miejsce? Dowiesz się, jeśli ze mną pójdziesz. jesteś już tam? Pod restauracją, z którą się umówiliśmy. Przyjdź po ciebie? Zamówiłam tak subkę, zaraz przyjadę. Poczekaj chwilę. Ile zechcesz? Całuję. Ja ciebie też. No, witaj, kochanie. Jak się masz? Co tu robisz? Zabiazę cię z koleżankami, gdzie zechcesz. Nie. Jak to? Odwołały. Zmiana planów. Dokąd się wybierasz? nie muszę się przed tobą tłumaczyć. Nie jesteś obca. Ja nie jestem obcy. Mów. No, zamierzałam zostać, żeby się pouczyć. Umówiłaś się z Gastonem. Nie, twoja sprawa, importa. Oby się myliła. I jeśli ten człowiek zbliży się do Ciebie, zawiadomie dyrektora i policję. Zaufaj mi. Chcę być sam.